Siema, nie? Witajcie, witajcie na hardkorze S K K F-a. Słuchajcie, jak widzicie już po tytule, jest walka o zamek, czyli macie możliwość e, wkopania administracji <laughs> i to głęboko w dupkę pieska. <laughs> Słuchajcie, wybudowaliśmy taki zamek, o którym, na którym was y, y, oprowadzę, tak po części tylko, bo nie będę zdradzać wszystkiego. Zamek wzięliśmy z projekt Minecraft i tutaj dziękujemy Wolf the Ninja, e, takiemu panu, bądź też pani, podejrzewam, że raczej pan. E, dziękuję, dziękujemy mu bardzo, bo to jest jego właśnie projekt e, i wykorzystaliśmy go. E, pozmienialiśmy oczywiście ten projekt na nasze potrzeby, czyli na potrzeby hardcora. Eee, I już wam pokazuję, słuchajcie, już wam pokazuję, o co tu chodzi, co my tu, patrzcie się na wejściu, już tu jakaś skrzynka jest schowana. Co w tej skrzynce mamy? <gasps> Koksy i butelki, lol. Słuchajcie, takich skrzynek w całym tym zamku jest mnóstwo, jest mnóstwo, nie wiem, czterdzieści, sześćdziesiąt, naprawdę mnóstwo. <laughs> Kwestia, żebyście sobie też te skrzynki znaleźli. Na przykład, o, otworzymy sobie jeszcze tutaj na przykład taką skrzynkę, to samo. Yy, nie, to chcę, skrzy-, o, to chcę. Tutaj zabezpiecz, proszę bardzo. Yy, są też, jak widzicie, pułapki, więc to nie będzie takie hop-siop, że sobie tak wbijecie tutaj i sobie wszystko weźmiecie. Nie, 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 łatwo nie będzie, słuchajcie. W skrzynkach, jak widzieliście, już wam pokazałem, są jakieś mm, koksy. O, tutaj mamy następne skrzynki pochowane, znaczy pochowane, one są tak zabezpieczone. W skrzynkach możecie znaleźć przeróżnego rodzaju koksy, butelki, sety, miecze, kody na unbana. Jest też parę skrzynek niespodzianek. Co w nich znajdziecie, zobaczycie, ale to są fajne, fajne niespodzianki, fajne niespodzianki. Nie będę absolutnie zdradzać, co w nich będzie. Więc yy, na pewno nagrody są zacne. Proszę bardzo, tutaj następna zaobsydianowana. U, to musi być jakiś kozak. Mm, nie będę zdradzać dokładnie, co w nich, co w nich jest. E, słuchajcie, co jeszcze? Już tutaj... No zamku wam całego, kurczę, może nie będę pokazywać. Tu jest jeszcze wejście drugie. Może pokażę wam to wejście jeszcze od, em, od góry. O, tutaj. To jest też takie, można powiedzieć, główne wejście. Pyk, pyk. Tutaj mamy salę obiadową. <laughs> Ciasta. Słuchajcie, wszędzie, wszędzie, naprawdę wszędzie możecie te skrzynki mm, e, znaleźć, więc em, warto tutaj do nas wbić. Kordy dowiecie się e, przed samym, przed samym rozpoczęciem. Zaczynamy, słuchajcie, w piątek, czyli dzisiaj, mm, o godzinie, o godzinie osiemnastej. Zaczynamy całą akcję. O tej godzinie dowiecie się o kordach. No i cóż, no i będziemy się klepać, będziemy się klepać. Ja tu, wiecie co, ja tu może wyjdę jeszcze, bo z zewnątrz nie chcę wam za dużo pokazywać. Ja tu wyjdę z zewnątrz, mm, pokażę wam, jak z zewnątrz to jeszcze, e, jak to z zewnątrz jeszcze wszystko wygląda.
Mm, słuchajcie, no tak to jest właśnie ten projekt. Kurwa, owca ida. O lol. Eee, no, więc... Y, eee, zamek. <laughs> Dobra, słuchajcie. Zamek. No, tak ten zamek wygląda. Tak ten zamek wygląda, słuchajcie, z zewnątrz. Eee, no jest fajny, jest fajne, fajne mamury. E, tutaj mamy dużo miejsca, żeby sobie chodzić, jak widzicie, e, i strzelać do was. Tego szkła oczywiście tutaj nie będzie. Parę rzeczy tu jeszcze takich zostanie pozmienianych, ale to już takie szlify, że tak powiem. Więc tak zameczek właśnie wygląda. Tutaj do niego będziecie wbijać. No i my go spróbujemy obronić. Spróbujemy obronić te nasze skrzynki, które, które dla was mamy przygotowane. Co ważne, słuchajcie, P V P będzie włączone tylko na, yy, tutaj na kuboidzie, czyli na zamku. Wokoło zamku, mniej więcej sto kratek od zamku, nie będzie P V P. Czyli tutaj spokojnie możecie sobie, mm, ja tutaj może wyjdę zza tego szkła, e, tutaj na tym obszarze spokojnie możecie wszyscy wbić i po prostu e, wbijać do nas T N T, więc zbieraj, zbierajcie, zbierajcie T N T. Mm, e, wbijać do nas w wszelki możliwy sposób. P V P będzie włączone tylko po przekroczeniu po prostu kuboida, więc jak wtargniecie tutaj do nas, to my wtedy się zajmiemy wami. <laughs> Albo wy nami. Ja stawiam chyba na to drugie. <laughs> Lol. Dobra, słuchajcie, no to takie, takie, takie informacje. Mm, widzimy się w piątek, czyli dzisiaj o godzinie osiemnastej zaczynamy całą akcję. Będziemy spamować kordami. E, a nie będę pokazywać okolicy, bo co po niektórzy się jeszcze kapną, <laughs> zorientują, gdzie to jest. Mm, więc nie tu. Gdzie ty, Irol, idziesz? E, więc słuchajcie, zapraszamy, godzina osiemnasta, e, kordy tuż przed całą, e, całą akcją, P V P włączone tylko na, e, na zamku, to zapamiętajcie, przed zamkiem będzie wyłączone. Chodzi o to, żebyście się tam nie od razu lali, wyzabijali i tak dalej, tylko e, chodzi o to, żebyście tutaj się do nas po prostu dostali, do tych skrzynek i tak dalej, itemów. Pamiętajcie też, że z nas będą wypadać itemy, my też, my też przy sobie będziemy mieli koksy, będziemy mieli mieczyki, zbroje i tak dalej. Perełki. Perełki tu na pewno się też przydadzą, żeby właśnie pyk na szybko gdzieś tam się do nas, do nas dostać. Więc słuchajcie, widzimy się godzina osiemnasta, serwer Hardcore S K K F, a zacnie wygląda ten zamek, naprawdę gość, gość się postarał, fajnie, fajnie to wygląda. Godzina osiemnasta, czym cię się ramy, to się nie posramy, ci wam panara. Pa!